Cześć Strzelce, Agnieszka Sovilo z tej strony. Mam dla Was niespodziankę. <laughs> Przesłanie od aniołów. Właśnie tasuję karty. Już za momencik, już za chwileczkę wyciągnę jedną z nich i zobaczymy, o czym chcą do Was rozprawiać aniołki. A co? <laughs> No więc mamy anioły fioletowego promienia. Już przekazuję, co one tam. Siódmy, purpurowo-fioletowy promień przewodzi rozpoczętej właśnie epoce wodnika. Jest to promień mistyków, wysokich kapłanów i kapłanek, szamanów i wszystkich ludzi, którzy rozwijają swoją duchową świadomość. Fioletowe światło na zewnątrz tego promienia służy poszerzaniu świadomości, rozwojowi wewnętrznemu i odnawianiu zerwanych niegdyś więzów. Wewnętrzny promień jest złocisto-żółty, co symbolizuje oświecenie. Zastępy tego promienia działają pod przewodnictwem Archanioła Zadkiela i Lady Amethyst Archai Przemiany. Należą do nich anioły wewnętrznego rozwoju, medytacji, wybawienia i przebaczenia. Między innymi Kindle, anielska grupa losu strzegąca kronik Akasza, Emil, anioły pomagające w przygotowaniu do wtajemniczenia na wyższe misteria, Karmeal, anioł pomocny w sprawach karmicznych, anioły Sofii, przewodniczki prowadzącej w duchowe światy ciszy, Hanael, który wspomaga procesy duchowe, Zawkiel, anioł rozważania i kontemplacji, który pomaga w osiąganiu stanów na przykład medytacyjnych. Jest to promień praw kosmicznych. Zadaniem jego aniołów jest rozprzestrzenienie fioletowego światła, nadzorowanie przestrzegania praw kosmosu, wprowadzenie człowieka w nowy czas, w przemianę, transformację, jak również wyprowadzenie go ze starych, utrwalonych wzorców. Ich światło pomaga otworzyć się na nowy wymiar poszerzonej świadomości. Kiedy w Twoje życie wkroczą anioły wyzwolenia, wzywają Cię one do tego, abyś wprowadził pewne zmiany do swego dotychczasowego życia. Kiedy poprosisz je, aby w nim zadziałały, zawiodą Cię do księgi Twojego życia. Tutaj będziesz mógł przeanalizować swoją przeszłość, przypomnieć sobie więzy, które od dawna Cię łączą, czyli sprawy, które rozpocząłeś z pomocą aniołów wybawienia, będziesz mógł teraz doprowadzić je do końca oraz stopniowo się od nich uwolnić. Jeśli wylosujesz kartę aniołów, a właśnie ją wylosowałam dla Was, <clears throat> Jeśli wylosujesz kartę aniołów wyzwolenia, potraktuj to jako wezwanie do tego, abyś zmienił swoją obecną życiową sytuację poprzez dopisanie nowych wierszy do kroniki swojej teraźniejszości i przyszłości. Gruntownie przeanalizuj Twoją przeszłość. Jakie miejsca, okoliczności, ludzie zajmują wciąż Twoje myśli, pomimo iż nie istnieją już w Twoim życiu? Jaki ciężar z przeszłości dźwigasz wciąż na swoich barkach? Z kim lub z czym połączyły Cię więzy, które chciałbyś teraz zerwać, ponieważ Ci przeszkadzają? Z kim nie wyrównałeś jeszcze rachunków lub nie uregulowałeś wspólnych spraw? Od kogo oczekujesz wciąż czegoś, co nie jest już po prostu możliwe? W partnerstwie anioły te pomagają Tobie i Twojemu partnerowi w głębszej analizie Waszego związku, udzielając odpowiedzi na pytania, jak na przykład, czy Wasze dusze znają się z innych czasów? Co łączy Was ze sobą? Uzyskanie tych odpowiedzi udaje się dopiero wtedy, gdy pragną tego obie strony. Anielskie przesłania mogą docierać do nas przez sny, inspiracje i obrazy. W przypadku, gdy w waszym związku pojawiają się negatywne więzy, z pomocą aniołów fioletowego promienia możecie odbywać podróże w wyższe sfery, na przykład do archaniołów lub Elohimów i prosić je o uleczenie tej sytuacji. Ponadto możesz dowiedzieć się od nich, co wspólnego na płaszczyźnie duchowej mają ze sobą członkowie grupy, do której należysz. No jakby nie było, my należymy do jednej grupy na tym kanale. <laughs> Też się nad tym zastanowię. Przesłanie tych aniołów brzmi: udaj się w światło przemiany i poszerzania świadomości. Rozbudzisz wówczas w sobie uśpione dotąd umiejętności. I myślę, tak już ze swojej strony, że ani jednemu strzelcowi to nie przyjdzie trudno, ponieważ macie niezwykłe zdolności wizualizacji, macie niezwykłe zdolności wyobraźni i faktycznie jesteście w stanie tak na chwilkę się odosobnić i udać się w to światło przemiany i poszerzyć tą świadomość właśnie tam i zobaczyć, co jeszcze jest do załatwienia. Ponieważ moje ukochane, taka jest prawda, że często to, co jeszcze jest niezałatwione, po prostu obciąża nam alternatywy na przyszłość. A po co? Dlatego moim zdaniem, skromnym zdaniem, <laughs> myślę, że strzelcy mają teraz czas do tego, przynajmniej połowy grudnia, na zrobienie faktycznie od początku do końca jeszcze porządków w swoim życiu. Ale tak łagodnie. No może właśnie przy pomocy aniołów, anielskich wibracji, wizualizacji, pracy z nimi.
Będzie łatwiej ten proces przejść. Może szybciej i mądrzej załatwicie pewne sprawy, dostrzeżecie to, czego do tej pory nie mogłyście na przykład. Zrozumiecie to, czego nie można było zrozumieć, co było niejasne, nieklarowne. No w każdym bądź razie <clears throat> fioletowe światło, fioletowy odcień i cała grupa anielska <laughs> fioletowego promienia Was będzie wspierać. I jakby to nie brzmiało, ja Wam życzę, żebyście spróbowały przynajmniej popracować z tymi energiami. To bardzo proste. Buziaki Wam daję. Jak możecie, to zasubskrybujcie kanał, dajcie jakiś fajny komentarz. No i oczywiście łapka w górę, jak Wam się podobało. A ja Was zapraszam na czytania prywatne. Pod filmikiem macie numer telefonu. Najlepiej się ze mną kontaktować przez WhatsApp, bo ja wtedy najszybciej odpowiadam, <laughs> gdzie bym nie była, w jakim tam kraju. Także <clears throat> to tyle z mojej strony. Buziaki Wam daję, życzę Wam wspaniałego listopada. No i myślę, że takie same życzenia są na każdy jeden miesiąc, ale też do połowy grudnia. Tak, w takiej łagodności, żebyście spróbowały być. Buziaczki. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia.